Dzień dobry, Ania Musialik z Księgarni Dziecięcej Badet. Dzisiaj jesteśmy w Królestwie. Maleńkie Królestwo Królewny Aurelki Roksany Jędrzejewskiej-Wróbel. Autorka zadebiutowała 16 lat temu, namówiona przez przyjaciółkę Agnieszkę Żelewską do udziału w konkursie literackim. Przy okazji dziękujemy Pani Agnieszko, bo inaczej nie poznalibyśmy Aurelki, Florki, Kosmity, nie mielibyśmy możliwości zajrzenia do niezwykłej pracowni Aurory. Z talentu pani Roksany skorzystaliby głównie jej studenci głowiący się nad poezją współczesną, a tak dużo młodsi uczniowie, czytelnicy mogą z tych książek, opowiadań dowiadywać się tego, co w tym dziwnym świecie jest najważniejsze. Królestwo przyszło pocztą. Zupełnie niespodziewanie. Do starannie zapakowanej paczki dołączony był list w pachnącej mandrynkami kopercie. Droga Aurelko, uprzejmie informujemy, że od dziś jesteś królewną. Rozpakuj swoje królestwo i rządź nim mądrze. A skąd pomysł na maleńkie królestwo królewny Aurelki? O tym za moment opowie nam pani Roksana Jędrzejewska-Wróbel. Posłuchajcie.
Kiedy moja córka była mała, bardzo lubiła bajki o królewnach, ale zupełnie nie podobały jej się zakończenia, w którym królewna wychodziła za mąż za królewicza. No ale okazało się, że jest kłopot i że nie ma bajki o królewnie, która nie wyszłaby na końcu za mąż. Kopciuszek, śpiąca królewna, wszystkie wychodzą. Dlatego postanowiłam napisać bajkę o dziewczynce, królewnie, z zupełnie innym zakończeniem. Moja córka Marianna jest już dorosła, ale ten problem wpychania dziewczynek w stereotypowe role wciąż trwa. Dlatego myślę, że Aurelka jest ciągle aktualna.
Rządzenie nawet maleńkim królestwem wcale nie jest proste. A jak wiadomo, rządzenie, władza to same kłopoty. Jak sobie z tym poradzić? Co robić? Jak wybierać? Jak podejmować własne decyzje i czym się kierować? O tym odpowie nam za chwilę autorka Roksana Jędrzejewska-Wróbel. Posłuchajmy.
To jest historia o wolności, o podejmowaniu własnych decyzji, o samostanowieniu, o chodzeniu własną drogą. Aurelka wkłada co prawda najpiękniejszą suknię świata, bo tak jej każą, ale kiedy okazuje się, że jest w niej za ciasno, zdejmuje ją, bo wybiera wygodę, a nie bycie piękną. Więc jest to historia o byciu królewną własnego życia, o tym, jak to się robi.
Zastanawialiście się kiedyś, gdzie wasi ulubieni pisarze, ulubione pisarki najbardziej lubią pisać, gdzie im się najlepiej pracuje? To spróbujcie zgadnąć, gdzie najbardziej lubi pisać pani Roksana Jędrzejewska-Wróbel. Ja wam dam trzy możliwości i zobaczymy, czy zgadniecie. A. Łąka, ogród albo pokój z widokiem na coś zielonego. B. Zatłoczona kawiarnia. C. Salon z grającym telewizorem. A za chwilę sprawdzimy, jak jest naprawdę.
Najbardziej lubię pracować na świeżym powietrzu. Najchętniej w ogrodzie, jeśli jest taka możliwość, a jeśli nie ma, to chociaż w pokoju z widokiem na drzewa i na zieleń. Bardzo potrzebuję kontaktu z naturą podczas pisania.
Maleńkie Królestwo Królewny Aurelki zostało wydane w 2009 roku. To było pierwsze wydanie. Wtedy jeszcze tak głośno, tak dużo nie mówiło się o książkach wzmacniających dziewczyny, dziewczynki, kobiety. Dzisiaj z całą pewnością moglibyśmy postawić tę książkę na księgarskiej półce z naklejką Girl Power. Podsuwajmy ją dziewczynkom zbyt nieśmiałym, niepewnym siebie, bojącym się wyrażać własne zdanie. Pomoże, pokaże, że warto czasem rozpychać się łokciami, warto walczyć o swoje, nawet wtedy, jeśli nie wszystkim to się podoba.